My idziemy teraz na miasto. Tak się prezentuje wyjście z naszego hotelu. Powiem szczerze, no jest spektakularne. I teraz e, chcemy Wam pokazać centrum Puerto, żeby jednak Was zachęcić, żeby tu przyjechać. My teraz idziemy na te schodki, co Wam pokazywałam pierwszego dnia, bo to jest takie idealne zejście i dość um, ładne. E, I pokażemy Wam ocean z dołu, tam jest też czarna plaża, no i centrum przede wszystkim. Zobaczcie, jaka urokliwa uliczka. Generalnie właśnie Puerto jest bardzo zielone i to jest przede wszystkim największy plus. A zobaczcie, idziemy po takich e, słynnych schodach e, w Puerto e, z tytułami książek Agaty Christie. Zobaczcie, one się tak ciągną przez całe tutaj schody i jeszcze są e, tutaj od dołu. No ale zobaczcie, mega to wygląda, więc jeżeli ktoś jest fanem, no to ewidentnie musi tutaj odwiedzić. Dotarliśmy do takiej jednej z główniejszych alejek. Zobaczcie, to taka aleja palmowa. Mega to wygląda. Tutaj jest też galeria handlowa. Dwa lata temu jak byliśmy, to oni ją odnawiali albo budowali. Więc widzicie, też, też coś tutaj można znaleźć normalnego. No i zaraz idziemy tą alejką w stronę oceanu.
My już dotarliśmy pod czarną plażę i zobaczcie, że tam na górze te żółte budynki, to właśnie tam znajduje się ta dróżka, którą szliśmy, więc czeka nas niezła droga w górę. Ale generalnie w dół ta droga była bardzo przyjemna. E, koniecznie trzeba tutaj przyjść, bo te plaże wulkaniczne to nie jest coś, co możecie zobaczyć wszędzie, więc jak najbardziej trzeba się tutaj wybrać, trochę pochodzić. A obok, zaraz Wam pokażemy, są takie baseny, w których zawsze jest ciepło i nie musicie się martwić o pogodę. A zaraz właśnie będzie o pogodzie. Ale jeszcze wcześniej troszkę widoków. A tutaj zobaczcie, są Lago Martianez, to są takie baseny, gdzie można sobie przyjść. No bo jak wiecie, woda w oceanie jest bardzo zimna, więc tutaj zrobili takie sztuczne baseny, żeby móc się pokąpać. Wstęp jest tutaj płatny, ale widoki... W ogóle to jest pięknie zrobione, no i przede wszystkim macie widoki na ocean. Ok, teraz zapowiedziany temat, czyli o pogodzie słów kilka. E, słuchajcie, czemu w Puerto jest cały czas pochmurno? E, dlatego, że tutaj blisko są góry i te góry e, tamują po prostu chmury, które nie mogą przelecieć dalej. E, I słuchajcie, wystarczy pojechać dwadzieścia kilometrów dalej i macie kompletnie inną pogodę. Macie e, bardzo e, ciepło, bardzo słonecznie, aczkolwiek jeszcze dodam, że tu też jest bardzo ciepło, ale już niekoniecznie słonecznie. Chociaż słuchajcie, jak my byliśmy w zimie, naprawdę było słonecznie. Nie wiem dlaczego teraz tak jest pochmurno, czy po prostu nam się tak trafiło, czy po prostu w lecie tak jest. No aczkolwiek w zimie em, też jest ciepło, jest słoneczko, ale teraz też, też jest bardzo ciepło. Więc taka ciekawostka. Warto o tym pamiętać, gdy wybieracie się na Kanary i szukacie odpowiedniej miejscowości. A teraz sobie idziemy taką promenadą. To jest jedna z główniejszych uliczek. Oczywiście eh, Są wszystkie jakieś mniejsze sklepiki, lody i tym podobne. Mamy też McDonalda, więc tego <laughs> nie zabraknie. No więc tak się prezentuje Puerto, tak się prezentuje centrum tego miasteczka.